Yeah. Francis Flara. Hey. Number one music on the studio. Yeah. Kawa. Kawa stoi na stole, a ja tu też se stoję. Kawa stoi na stole, ja tu też se stoję. Kawa stoi na stole, ja tu też se stoję. Yeah. Kawa stoi na stole, ja tu też se stoję.
Też se stoję.
Meble są wszędzie, a ja tutaj też se stoję.
Też se stoję, ej.
Meble są tutaj.
A.
Meble są kawa, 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 meble, meble, meble. Kawa stoi na stole, ja tu też se sobie stoję. Kawa stoi na stole, ja tu też se stoję.
Też se stoję.
Kawa stoi na stole, a ty sobie tutaj chodzisz. Ajajaj, ajajaj, kawa stoi na stole. Gdzie meble są?
Stole, yeah.
Gdzie meble są? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie meble są? Gdzie meble są? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie meble są? Gdzie meble są? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale powiem ci jedną rzecz, że kawa stoi na stole, a ja sobie koło niej stoję, je.
Co?
Zaraz ją wypiję i tyle będzie z niej.
Ej.
Ej.
Welcome to California, where Mexicans die every day because they
Samolot, samolot!
So please watch your step, motherfucker, before you get popped.
The 90s, decade of
Product of the 90s production.
For the first time, the feds are going after an LA street gang.
Yeah. Yeah, nawijam do tego bitu, żebyście tańczyli, tańczyli,
Radio LS. Ej.
LA street gang.
tańczyli, na bicie, na bicie, tańczyli, je. W klubie tańczyli i tańczyli na moich koncertach, yeah.
A.
LA street gang.
Ej, to jest wersja dla radia, Radio Los Santos, Radio Los Santos, yeah.
LA street gang.
Radio Los Santos, Los Santos, Radio, Radio Los Santos, yeah, yeah.
Los Santos
LA street gang.
Francis Flara robi meble, ale to każdy wie. Dlatego nawijam w Radiu Los Santos, yeah. Ej, gdzie są te meble?
Platynowe płyty na ścianach tutaj są.
Gdzie są te meble? Ja teraz je. Ej, widzę jakieś krzesło tutaj, podbiegam do niego, żeby usiąść se na nim. Ej, a tu nagle, o, Selavi, yeah. A tu nagle, o, Selavi. Druga piosenka do mojej nowej płyty. Nowej płyty meble, Francis Flara, yeah. Francis Flara robi meble.
LA street gang.
Yeah.
Stół swoimi nogami, my gramy sobie ziomkami w HPMI, HPMI, czyli Pendryk portowy, sportowy i malinowy.
HPMI. Malinowy.
Jedziemy sobie do sklepu, który jest całodobowy.
Yeah.
Ej, nie jest z nami dobrze, nie.
Nie.
Czekamy na zioma, który zaraz dotrze i będą z nami goście.
A. Yeah.
Będziemy bywać w forsie.
Aha.
Płyty nas otaczają, więc jest trochę tutaj mroźnie.
Tutaj mroźnie je.
Proszę ratuj nas, proszę ratuj nas, bo zaraz zdechniemy tutaj z potłoku siana.
Aha. Nie. Aha.
Fanów i pomysłów na nowe piosenki, nowe płyty, nowe ja.
Yeah. No. Yeah. Francis.
Francis Flara.
Ej.
Yeah. Francis Flara.
To jest koniec tej piosenki na płytę. Yeah. Yeah. Las Venturas. Las Vegas. Ej. Casino, ej. Yeah. Ej, pożegnam się z tobą, gdy polecę do Las Vegas.
Do Las Vegas.
Przepraszam, że ktoś mówił mi, że to Las Venturas, a nie Vegas.
Venturas.
Yeah, ale kij z tym, ej, najważniejsza tutaj jesteś ty, yeah.
Jesteś ty, ej. Nie.
Gdy płacę w kasynie, w moich myślach jesteś ty.
Co?
Gdy płaczę se w domu, w moich myślach jesteś ty.
Co?
Gdy robię muzę, w moich myślach jesteś ty.
Co?
Za dużo tego, ta. Dobra, miły kolego.
Let's go.
Yeah.
Ej. Yeah.
Lecimy do Las Venturas lub kto woli Vegas.
A. Yeah.
Yeah. Takich wakacji jeszcze nie miałaś. Yeah.
Ta.
Z nami, z nami.
A.
Bawi się cała sala, ej, ej, ej.
Yeah.
Młody M, M, młody M, Flara.
M. Yeah.
Młody M, młody M, Flara.
M. Flara.
Młody K, młody K, K, Flara.
Flara.
Młody Flara, młody Flara, yeah, młody ej.
Flara, młody, yeah, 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 ej. Młody Flar.
Młody, yeah.
Młody, yes.
Młody ej.
Yeah. Flara.
Francis Flara, yeah.
Yeah, ej.
No i zapomniałem.
E.
Co? Francis i brat Francisa Flara, yeah.
E.
Tak. To jest koniec czwartej muzy. Yeah. Płyta meble. Kocham meble. <laughs> Kocham meble, ta piosenka była o meblach jakby coś. Tak. Kocham meble, yeah. Kocham.
Piąta piosenka, yeah, Francis Flara, ta. Pozamiatam. Leżę sobie w kółku, nikt nie pomoże mi, bo to by oznaczało pewną śmierć.
Leżę w kół. Może mi nie. To pewną śmierć. Co? Yeah, pa.
Siedziałem se wczoraj na kiblu, a tu nagle jakiś gość się gapi. Mówię mu wywalaj w tym momencie spi, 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 r, alaj.
Wywalaj. Ej. Spi, ej, dalej.
Yeah, a jak cię zobaczę, nie będzie dobrze.
Dobrze, yeah, nie.
Gość uciekł, a tu nagle koło, co?
Co?
Jakie koło?
Ej.
Koło. Co to koło?
Co? To ja.
Jak to? Kim jesteś, Flara?
Raperem dekady.
Co?
To piąta piosenka.
O czym pan mówi?
Płyta już w drodze.
Proszę pana, ale tu nikogo nie ma.
Czy ja żyję?
Tak, tylko pan spadł z siódmego piętra bloku. Nic panu teraz nie jest.
Co?
Tak, to prawda.
Czyli mogę umrzeć.
Tak. Mógł pan umrzeć.
Kupujcie tą płytę dzisiaj, bo mogłem umrzeć.
Kupujcie tą płytę. Je.
Umrzeć wczoraj.
Ej, o.
Siedziałem se w kiblu, a tu nagle co?
Ej. Co?
Co za gość w kółkowie tutaj nagle na głowę wsadził, a tu nagle co?
Ej. Je. Co to miało być? Nie.
Chińska restauracja, a ja w niej. Miłe kucharki podają mi jedzenie. Ale jeszcze tu są meble, więc co?
Co?
Wykorzystywane są.
Co? Co?
Nie. To straszne, wiem, to straszne je. Kiedy przejmie ten biznes, naprawię je i zostawię
Biznes.
Co?
w jakimś schowku czy coś, nie wiem. Albo je wypuszczę na wolność i tyle. Nie.
Francis Flara, patrzę tam, patrzę tu, tam ścian tłum.
Nie.
Patrzę tam, patrzę tu, tam i tu, ścian tłum.
Co? Ścian, tłum!
Patrzę tam i patrzę tu, tam i tu, stoi stół.
Patrzę tu. Ścian.
Yeah. Yeah. Co? Też są meble. Znalazłem. Yeah.
Ej!
Znalazłem meble, które to jest moja pasja.
Ta.
Znalazłem meble i nawijam o nich ciasta. Yeah.
Ciasta.
Zjem se zaraz dwa ciasta. <laughs>
Ta, co? Koniec piosenki, chyba szóstej. To jest koniec piosenki chyba szóstej. Znalazłem meble, więc to jest raczej koniec. Do zobaczenia. Nara owiec!